A we wszystkim w dzisiejszym odcinku orka wiosenna pod uprawę tytoniu. Zestaw ten sam, John oraz pługi. Jedyne co to jest nowością, moi drodzy, to są właśnie te oto 6 lemieszy, które właśnie wstawiałem. Oglądaliście, jak to robiłem, bardzo może kalecznie, ale jakoś tam jakiś rezultat jest, bym powiedział. Nawet nie zauważyłem tego, że on jest w kolorze czerwonym też od spodu, że to nawet nie widać, że to są nowe. No, ładnie się powycierały już elegancko. Tylko troszkę jeszcze odkładnicę. Może na drugi rok zrobię odkładnicę lub za 2 lata. Wiecie, jak to u mnie jest. No to jeszcze może być, nie? To ta chyba najgorsza jest, no. Stary pług, stary pług, ale daje radę, moi drodzy, daje radę. On tu już wyślizgany jest, zobaczcie, jak żyletka, jak brzytwa, bym powiedział. No, ale lemiesze drugie, no. Tutaj były jeszcze te dłuta, ja to ostatnio nie zapomniałem, jak to się nazywa, to są dłuta, no ale wiecie, no ja nie będę ukrywał, tutaj ziemie są bardzo, jakby to był podkład ziemi jest bardzo niewielki. Jakbym założył jeszcze dłuta, to bym chyba piach bym wyorał totalnie. Dłuta nie na tę ziemię. Ale dobrze, chociaż lemiesze pasują, bo tak wtedy zastanawiałem się, ten pierwszy co zakładałem, że on tu taki nierówny, ale widzę, resztę są równe, także te odkładnice trochę ruszyło. No może odkładnicę się kupi ze dwie jeszcze dodatkowo od tego producenta, co tutaj te lemiesze miał. Zobaczę, może chociaż...
Pierwsze to troszeczkę są zużyte.
No te pierwsze, może te pierwsze się kupi, a to resztę B, a to ostatnia też już cienka. A to może się naspawa, zobaczymy. Co tu zauważyć można? To jest żyto. To jest żyto bardzo późno siane, bym powiedział. Bardzo późno siane. I co w nim widać, moi drodzy? W nim nie widać chwastów. Oczywiście gdzieniegdzie tam jakiś się pojawi chwast, to taki eksperymentalny poplon był. Bo tak, po ścięciu tytoniu, po ścięciu łodyg tytoniowych było posiane, było wysypane wapno, przetalerzowane i wysiane było żyto na poplon. I tak, wiecie, oram, bo tak z tamtej strony była goła ziemia, czyli taki, tam kiedyś była pszenica, w tamtym roku była pszenica jara. Powiem tak, strasznie jest twardo, moi drodzy, strasznie twardo jest. Ten ciągnik o wiele mi spali więcej, jakbym orał zwykłą taką rolę, czyli jak niektórzy mówią, ten system bezorkowy. Nie wiem, nie wiem. Tu na naszych ziemiach, na tych słabych ziemiach, no nie zdaje chyba rezultatu to bezorkowe. No taka skała jest i wilgoci jest dość dużo, bo u nas wczoraj taka burza przeszła. Także nie, że tam u nas tak sucho, tak się kurzy, ona się w ogóle nie kurzy. No, można zobaczyć nawet do ziemi. Także ziemia jest wilgotna, no moi drodzy, no. Nawet się nie kurzy za wiele, no. Mógłbym kabinę sobie ściągnąć, pootwierać ten. Powiem tak, jest strasznie twardo, strasznie twardo, no. Oczywiście są resztki potytoniowe, już są przegnite.
Tam troszkę takie większe korzonki zostały, o. To pewno jakieś chwasty są, no to są chwasty. Bo to chyba w tamtym roku była, to chyba była droga i przez to taki o, to skrzyp, o. A, skrzyp skrzypem. Tytoń na 2 metry urośnie i skrzypu nie zasłoni, no. Także myślę, że na drugi rok żadnych poplonów nie będzie. No nie będzie. Chyba żeby po prostu jeszcze przed sianiem zorać to. Nie kombinować z broną talerzową, bo jest twardo. No, te ziemie, słabe ziemie, bo to nie wiem, to jest chyba czwarta, piąta klasa. No, nie nadaje się na takiej pracy bezorkowej, no. No, widzę po sobie, no, widzę po sobie, no. Widzę raczej, no po sobie. Po sobie to ja widzę, że dupa mnie piecze, no ale z tego ciągnika. Tutaj będzie znowu tytoń. Słuchajcie, to pole jest tytoniowe. To jest, ja nie wiem, to jest takie pole, które nie trzeba żadnej analizy robić. Nie trzeba żadnej analizy robić. Ja wiem, co jemu trzeba, no. I zobaczycie, posadzimy tutaj, on wyrośnie koło 2,5 metra. Damy troszkę więcej nawozu, bo to jest słabe pole. Słabe pole. Damy trochę nawozu, damy później jeszcze saletrę wapniową. No jak co roku. Na pewno na tym polu nam... Nigdy na tym polu nie było tak, że on był zabójny. Nawet nie wiadomo, ile bym tego nawozu dał. On jest w sam raz. No w tym roku sadzimy 5 hektarów. To jak co roku, no nie ma co. Ja już tutaj schodzę z upraw takich dodatkowych, czyli żyto, no pszenica, jak już mówiłem, pszenica, żyto, owiec na swoje potrzeby, tylko na swoje potrzeby. No i jeszcze jedynie zostanie nam gryka. Gryka, czegoś się skłoniłem na grykę, moi drodzy? Bo nie wymaga nawożenia. Nie wymaga nawożenia raz, drugi raz dużo jej nie idzie. Trzeci raz, że mam ją swoją. <laughs> Nie musiałem kupować. Słuchajcie, ostatnio byliśmy tam gdzie żeśmy na bazarze, tam, znaczy na takim ryneczku. No to gość mi powiedział, ja sprzedałem po 3000, a gość powiedział 4800. No, może jakbym przytrzymał, pewno za 4 by poszła.
Gryka od kociska.
To tu właśnie tutaj sobie zostawiam na grykę. Tutaj się posieje, to jest hektar gryki. Myślę troszkę rzadziej posiać. No, to już czas, znaczy już wszyscy widzę poposiewali, ale gryka urośnie, moi drodzy, gryka urośnie, ja i tak późno koszę. Także tutaj wszystko pewno na raz się skosi. Także o, to jest moje właśnie to całe no, użytkowe. A no już nie liczę tytonie, no bo tytoń, no z czegoś trzeba się, moi drodzy, utrzymać, z czegoś musi pan redaktor mieć na szkołę, no. Także jedynie zostawiamy tutaj tytoniu. Dam po prostu wykazać się innym rolnikom. Widzę, dość dużo osób pobrało dofinansowania, czyli to po 60 tysięcy, także niech się oni w tym roku wykażą. Ja schodzę, jak to się mówi, na taki boczny tor. Będę się przyglądał, jak oni uprawiają, bo jak to się mówi, oni mają pewne zobowiązania do uprawy, także oni mają tam wyszczególnione, jakie mają te uprawy siać, sadzić, a ja tutaj, jak to się mówi, schodzę na boczny tor.
Niech się wykaże. My tylko gadamy, gadamy, to trzeba iść troszeczkę poorać, prawda? Pasowałoby, bo mamy dużo dzisiaj do zrobienia. Zaraz po oraniu ja to zawsze frezuję, jak to się mówi, zasklepiam, żeby tak nie wysuszało, bo później to tak stwardnieje. Chociaż tutaj jest wapno, moi drodzy, także ta ziemia jest taka fajna, sypka, ona się nie zaskala tak. Także tu jeszcze jak frezami przejdę, wyrównam. Później w zależności jak będzie trzeba, wtedy oprysk. Oczywiście oprysk dozwolony do tytoniu. No i będziemy flancować pomalutku. Już po niedzieli zaczynamy. Chyba dzisiaj już będziemy zrywać z tunelu rozsadę. Także już zaczynamy jak co roku. Moi drodzy, trzeba wreszcie wziąć się za robotę. No. Także troszkę ta moja szopa zostaje troszeczkę opóźniona, ale to jak to się mówi, w międzyczasie parę dni doskoczę. Coś tam się zrobi, coś tam się tego. W sumie połowa znowu, wiecie jak połowa zrobiona jest.
Połowa jest zrobiona.
Ja tam się tego nie boję. Tam to zabezpieczone są tam ta piecownia. A, wiecie, pomału się zrobi, nie ma co. Trzeba jechać orać, no. Biorę was z sobą, no. Chodźcie, chodźcie ze mną. Nie ma co, jedziemy, bo szkoda czasu. Powiem szczerze, że no gorąco jest. Tutaj nie ma klimatyzacji. Gorąco jest, no nie będę ukrywał. Dwójeczka, pozycja B. I zasuwamy, no. Tak w sumie ta orka nie jest aż taka głęboka. Ja już mówiłem, u nas nie ma takich ziem, że trzeba mocno je penetrować, bo czym głębiej, tym są słabsze. Czyli trzeba wyczuć taki moment, takiej średniej orki. To też chciałbym, żeby to żyto zostało przerzucone. Czuję ciężko, czuję tutaj, czuję ciężko. No ja ciężko nie mam, tylko widzę takie szarpnięcia, czyli ta ziemia, no jakoś, nie wiem, stwardniała. Nigdy takiego czegoś nie było, no. Pamiętam kilkanaście lat temu jeszcze jak tam ludzie wapna nie sypali, no to taka właśnie była, no. To nawet na pagórku ciężko było pługiem się tutaj wryć na jakąś tam określoną głębokość, no. Ale ja mówię, no te czasy minęły, także już troszkę taki mniej więcej postęp jest, że trzeba dawać wapno, no nie wiem, no ludzie się może nauczyli, ja sam się nauczyłem, bo kiedyś pamiętam dawało się wapno takie zwykłe, budowlane, nie wiem, przez to może, że było, no było tańsze, bo ci widzieli z drona, jak ja to krzywo oram, no. Staram się zawsze prosto, ale to tak mi wychodzi, no bo tak jak widzę, że jak on nie daje rady, to tak mu dupę zarzuca, chociaż przednim napędem jest włączone. Też nie chcę za wiele, za głęboko to ryć, żeby tego piasku nie wyorać, no. Ale widzę, ładnie kryje tutaj, jak widzicie, ładnie kryje ten pług.
Chociaż, jak to się mówi, pług byle jaki, rolnik byle jaki, no ale jakoś to idzie, moi drodzy, do przodu. I do góry, no i do góry, no o kurde. Dobra, tu te drzewa, co ja pierniczę. Obróci się, no nie obróci się, no kurde. Tak to jest, no jak to mówiłem, to zasrane wahadełko. Musi być na równe, muszę po prostu opuścić. O, opuszczam. Muszę jeszcze raz podnieść i patrz, i czas. No i czas idzie, no czas idzie. Dopiero podniosę jeszcze wyżej. O, dopiero. No jeszcze to wahadełko, kurczę. To muszę jeszcze raz zmienić pozycję. Powiem tak, jeżeli by był siłownik dwustronnego działania, byłoby całkiem inaczej. No, za każdym razem można było obrócić. Nie wiem, czy nawet przy takim czymś jest zabezpieczenie jakieś tutaj jest. Tu mnie to denerwuje. <laughs> Dawaj, dziadu! O, wreszcie, no. Wreszcie. No i słuchajcie, już bym był w połowie drogi, no i tak to muszę się męczyć, no. A, dobra, może kiedyś, może nastaną dobre czasy, także może i Krzysiek kupi porządny pług. Na razie się nie zanosi na takie jakieś zakupy. Co do pługa. Będziemy giłdać tym, co jest. No przecież słuchajcie, lemiesze nowe. Lemiesze nowe, także nie ma co. O. I dwójeczka i jedziemy w górę. Za głęboko podnosimy. To jest chyba za płytko, no. Tak w połowie. To jest fajny kawałek, zawsze to mówię. Tutaj to jest tytoniowy kawałek. Tytoniowa działka. Kurde, szumi tutaj naprawdę, no. Tak posiedzieć tutaj w sumie może przez to, że ta kabina nie jest oryginalna. W oryginalnej kabinie na pewno byłoby ciszej. To jest fakt. No i słuchajcie, no muszę się męczyć, no muszę się męczyć. No przecież, a co robią niektórzy, jak w ogóle nie mają kabiny? No faktycznie to jest, chociaż nie jest tak gorąco, bo dzisiaj fajny wiatr. No ja pewno sobie zaraz szybę otworzę, ale później otworzę, na razie tutaj przy tym jest kamerka. O, tak się powinno orać, o. Patrzcie, tak się powinno orać, o. Siedzieć na kanapie, no i orać ciągnikiem. No dawaj do przodu. Patrzcie, zobaczcie tutaj. Tutaj, o, tutaj. I do przodu. No jedź, jedź, dziadu. No. Może kiedyś, moi drodzy, może kiedyś będą takie ciągniki, że będzie się w domu siedziało i orało, no. Także co w tym odcinku kończę i do następnego. Dawaj, dziadu, do przodu! Dobra, co tam sąsiad ma? Co tam kurwa posiał? <laughs> Inwigilacja, inwigilacja!
Troszkę ciemno, chyba nie widać.
Jak na oko to grika. Dobra. Rozpinaj mnie.